Współczesna służba zdrowia zawdzięcza wiele swoim korzeniom i ludziom, którzy w trudnych czasach powojennych poświęcili się, by zapewnić opiekę medyczną społecznościom. Lwówek Śląski jako miejsce o bogatej historii nie zapomniał o tych bohaterach. Dlatego przygotowano wystawę fotografii z tamtych czasów, jaką już 27 października będziemy mogli podziwiać w lwóweckim ratuszu. Dzięki inicjatywie honorowego obywatela Lwiego Grodu, Krzysztofa Kolarza, będącego synem doktora Stanisława Kolarza, ordynatora internego oraz dyrektora szpitala w latach 1962-66. Pomysł narodził się podczas jego wizyty w Lwówku Śląskim w 2016 roku, kiedy to spotkał się on z burmistrz Mariolą Szczęsną, z którą rozmawiał o powojennej służbie zdrowia. Inicjatywa wystawy zaczęła ewoluować po spotkaniu pana Krzysztofa Kolarza z lokalną działaczką społeczną i byłą pielęgniarką panią Teresą Iwankiewicz, która podjęła się koordynacji projektu. Jednak wystawy tej nie byłoby, gdyby nie ludzie, którzy pracowali po wojnie w Lwóweckiej Służbie Zdrowia i ich niesamowite historie. Dlatego należy oddać im teraz głos. Krzysztof Kolarz oraz Teresa Iwankiewicz spotkali się z bohaterami całego projektu, aby nagrać ich fascynujące i inspirujące wspomnienia.
Pan profesor Rutkowski, pediatra, w latach 50. pracował w lwóweckim szpitalu jako pediatra.
To przed moim przyjazdem do Lwówka.
Rozumiem. A w którym roku pani przyjechała do Lwówka?
W 58 roku pod koniec.
A tą aptekę to tam, panowie, pamiętacie tą aptekę tam?
Pierwszy dom.
To była piękna apteka.
No wiem.
Taka powojenna, dębowa, ja pamiętam.
W którym miejscu była?
To na Sienkiewicza na końcu, na rogu, gdzie teraz jest to biuro.
Aha, tam była
apteka. Tam była apteka.
Sklepik taki, tak.
Tak, piękna apteka To nawet jeszcze Lipski tam pracował, potem tutaj się przeniósł.
była. No to tam Tam, ja już nie pamiętam, ale tych magistrów, no, ona była Zosia, a nie wiem, on też był fajny. Wszystko u niego załatwić.
No Zosia Lipska i ten. No to najpierw, mówię, w starej aptece tam, a potem tu. Bo tam w tamtej aptece dużo było w tamtych czasach, że leki trzeba było, maści różne produkować.
Robić na zamówienie.
Robić,
Tu między ratuszem a tym też była apteka.
W ratuszu?
W tej, w Bursztynowej kamieniczce, tak?
Nie, No, w tamtej.
No, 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 tak, tak, tak. Ale jest tam apteka jeszcze chyba, czy już nie?
No, ta Zosia,
No Jędrzejczyk, Jędrzejczyka, jak to mówią.
No, no, no.
No, Wojtka Jędrzejczyka. No.
Panie profesorze, żeby przejść do tych czasów lwóweckich, państwo od razu, znaczy pan od razu po studiach, to była pana pierwsza praca we Lwówku, tak? Z nakazu pracy.
Tak, to była pierwsza
Praca. Tak się zastanawiam, dlatego że w tamtych czasach oczywiście była etatowa praca jako taka, ale były też prace, które dawano studentom, ponieważ było bardzo mało osób kwalifikowanych do wielu rzeczy. Także ja jako student już pracowałem, akurat nie jako lekarz, ale jako biolog, student. Ja nie wiem, jak to nazwać.
W Lwówku była placówka UB, czy ta placówka
UB?
UB, tak, czy SB wówczas?
Pojęcia nie mam.
Oni nie wpływali jakoś
Na mnie nie.
na życie?
Nie. Był partyjny bardzo pan ówczesny sekretarz partii, który, widzi pan, mnie się pamięć starła, ja wiedziałem, jak się nazywa. On bardzo porządny człowiek i dobry gospodarz w ogóle. Wszyscy mieli oczywiście pewien dla niego szacunek, tym bardziej, że to był wojskowy, bodajże kapitan, tak, który wrócił z wojny po aktywnym udziale we froncie, w żołnierzach leninowskich.
Felczerem była pani Stanisława Wójcik-Kamińska, był pan Adam Gawroński, Felczerem pielęgniarki pani Eufemia Pfeiffer, Stanisława Nowosad, Helena Skrzypińska, Helena Sudu, Kaszewska, Bogdana Słomiana, Krystyna Śmitkowska z domu Janicka, Błażejewska, Jadwiga Markielewicz, Zofia Sygulska, Władysława Kuczwara, Aniela Soboń, Zofia Kurzawa, Joanna Jakubowska, Janina Jakubowska, Leonarda Wencewicz, Irena Karasińska.
Tak.
Alicja Szufa była laborantką. Pani Zofia Lipska pracowała w aptece szpitalnej. Pan Franciszek Gładysz był pracownikiem technicznym.
A ja tutaj myślę, że jest pewien <clears throat> jakiś taki tego, <clears throat> bo laborantką za czasów, kiedy Buławski był głównym szefem chirurgii, to często wołali panią Irenę. Ta Irena, proszę wiedzieć, że ona była początkowo laborantką, a potem słyszałem, że ona dba o Buławskiego na zasadzie rodzinnej.
Nie chcę powiedzieć, że jakimś, no trudno powiedzieć, co tam było między nimi, ale w każdym razie ona była bardzo, bardzo zorientowana
Na doktora Wołowskiego?
na Kazia, nie? On był Kazimierz.
Mhm, tak, Kazimierz, tak.
Także wszyscy tak mówili, że ona tam do niego chodzi po prostu, że tak powiem, nie tylko jako laborantka, tylko jako kobieta. Ale czy to prawda była, też tego nikt nie wie, bo skąd to można wiedzieć?
No we Lwówku Śląskim znalazłam się właściwie tak przez przypadek. Byłam po drugim roku szkoły laborantów medycznych we Wrocławiu na ulicy Grunwaldzkiej, to się wtedy znajdowało. I pewnego razu wyszłam na korytarz. Stał pan, podszedł do mnie i zapytał, czy nie podjęłabym pracy w szpitalu w Lwówku Śląskim. No oczywiście zaczęłam się zastanawiać, ponieważ ofert pracy było wtedy bardzo dużo, bo akurat w tym zawodzie no niewiele osób było i było zapotrzebowanie. No więc zgodziłam się, więc miałam zapewnione mieszkanie. No i rozpoczęłam tą pracę. Przyjechałam jako niedoświadczona laborantka. Nie miałam pojęcia o pracy, no bo to co w szkole, to nie to co później w rzeczywistości, ale miałam dużą pomoc od dyrektora, doktora Kolarza, który właśnie przychodził do laboratorium. Bardzo dobrze był zorientowany w badaniach, jak rzadko który lekarz znał sprawy, czy to było oglądanie szpiku, czy morfologia. Siadał przy mikroskopie, wiele rzeczy mi właśnie pokazał.
Muszę zacząć od wstępu pewnego. Otóż rzeczą zrozumiałą jest, że my po studiach, świeżo będąc, i to z dobrej szkoły, bo pani profesor Hirschfeldowej, która odbyła z kolei staż w Stanach Zjednoczonych, tuż przed naszym zainteresowaniem, no to mieliśmy jednak poglądy takie bardzo, jak nowe czasy, nowoczesne.
Tak.
Te poglądy w Polsce okupacyjnej były zatrzymane, ponieważ nie było żadnej nauki, ani żadnych fakultetów, nie było nic. Czyli kto gdzie siedział, tam siedział. Więc we Lwówku też to się zatrzymało na pewnym etapie, nazwijmy to przedwojennym. Czyli jak ja tam przyszedłem, To mnie się to zdawało strasznie archaiczne wszystko. Jak na tamte czasy nawet. No więc jako młody człowiek pełny zapału zacząłem tam <laughs> rządzić i powiem, że mnie słuchano.
Zaczął pan wprowadzać rewolucję.
Tak, rewolucja była duża, bo na przykład kazałem okna pootwierać.
Tak, słyszałem, że były zabite gwoździami.
No, były zabite, bo pan doktor Buławski jako osoba z Polesia <laughs> to miał takie poglądy swoje z końca XIX wieku. No to mówili, prawda, że się można przeziębić i tak dalej. No to pozabijali te wszystkie. O.
Przykro pamiętam tego Buławskiego z przykrością.
Co? No to... No i tak samo na salach położnictwa i noworodków też były bardzo gęsto
Bez znieczulenia robił, szył, ciął.
utkane. No to tak, stara metoda, bo to była taka była metoda, że on zawsze mówił, że jak zrobisz bez znieczulenia, to się szybciej goi.
Niech cierpi, <laughs> jak chce.
Aha.
No wie pan, pogląd straszny. Te kobiety strasznie cierpiały, bo szycie krocza na przykład to jest bardzo bolesne. Przecież bardzo delikatne tkanki są. A on nigdy nie znieczulał. To moja żona przeżyła to. Przecież nie? To było potworne. No to taki był pogląd. No tak się wybiłem z tekstu. No i taki tekst był, że właśnie ja tam trochę narozrabiałem w sensie takim architektury wnętrz. Dyrektorem za moich czasów był pan doktor Burdziński i on był osobą taką grzeczny był w stosunku do mnie, ale taką z dystansem.
Tak. Z dystansem.
Ale on poszedł na to, bo widział, że to jest dobrze. I on mi pomógł właśnie ten oddział dziecięcy wyremontować na mój sposób. To znaczy taki sposób, jak ja widziałem w klinice we Wrocławiu. No to się zrobiło takie boksy dla małych dzieci, dla większych dzieci, dla dużych dzieci, osobne salki. Czyli to wyglądało dość dobrze. Przeszklone w środku było, pomalowane ładnie, biało, kolory. Było całkiem, całkiem przyjemnie było. Tak. No i oni mnie szanowali. A pana zapytanie, jakie były te efekty kliniczne, to muszę powiedzieć, że tu były takie pewne takie zdarzenia, które zapamiętałem. Mianowicie mój pierwszy dyżur jako młodego pediatra, oni wszyscy myśleli, że ja bardzo dobrze znam pediatrię oczywiście, <laughs> łącznie z panem doktorem Kolarzem. Może oni tak tylko udawali.
W każdym razie przyszło dziecko z biegunką, bo to tam często się zdarzało, i strasznie odwodnione. To tak na ówczesne czasy to się mówiło trupek. I tego trupka przynieśli. Ponieważ ja takie trupki widziałem we Wrocławiu, dużo ich było na oddziale, gdzieśmy ćwiczyli. I ja się nauczyłem robić kroplówki dożylne, co wtedy było wielkim ewenementem. To nie to, co teraz, że każda pielęgniarka zrobi. Wtedy to był po prostu zabieg <laughs> uroczysty. No i ja zażądałem igły, kroplówkę i włożyłem, znaczy zanim włożyłem do żyły, to któryś z panów doktorów, chyba Buławski, bo on miał mowę bezpośrednią, powiedział, co ty robisz? Przecież to trup, to szkoda z nim się męczyć. Przecież on zaraz umrze. <laughs> No tak, tak było. Gdyby nie młody pediatra, <laughs> który to pediatra założył kroplówkę i za parę godzin dziecko już było różowiutkie i całkiem dobre. Prawda? No to był wielki, duży pierwszy krok, który dał mi tam renomę. <laughs>
A panowie, a takie nazwisko jak Rutkowski, mówi panom coś?
Rutkowski?
Rutkowski.
Doktor był, mieszkał nade mną na alei.
Tak.
No.
Pediatra. Z Wrocławia przyjechał.
Pediatra, tak. Z Wrocławia.
No.
Byłem u niego w ubiegłym roku.
Na Alei Wojska Polskiego 14 na pierwszym piętrze mieszkał, a ja mieszkałem na parterze.
No proszę.
Ze mną Rutkowscy chodzili rodzeństwo.
A że pan jeszcze pamięta numer mieszkania i dom i tego doktor...
Z profesorem Rutkowskim byłem u niego w domu dokładnie rok temu, też na początku maja. Mówił, że żałuje, że wyprowadził się z Lwówka.
Z Lwówka.
Tak, tak.
Na pierwszym piętrze, nade mną, ja na parterze teraz.
O, panie Edwardzie, pan asystował doktorowi Buławskiemu, tak?
Hakowy tak zwany.
A.
Profesor ten jak on, kardiolog, to mówi żona, hakowy był. To
Hakowy.
Aha, no.
<laughs> No, instrumentariusz taki to się teraz nazywa.
haki trzymał do
A ja miałem koszulę z podwójnym mankietem ze
haki.
No, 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 no.
spinkami i też trzymałem. Nie, gips zakładał, a doktor Buławski tam głaskał ten gips, głaskał mi po rękawach. Pokazywał mi, kurwa, się nie przychodzi z takimi rękawami do takiej roboty.
Taki.
To ja już później szedłem do zwykłej koszuli i zawijałem.
No, no, no.
Pani pamięta Walę?
Tak, pewnie, pamiętam.
O, zawsze jak spotkała, to Wrońskiego przeklinała. Oj, jak on jej zaraz za paznokcie.
A
Takich słów używała.
<laughs> nie miała oporów, także no, podobno.
Nie miała oporu.
No ale doktor Buławski Wrońskiego wychował tutaj, no, chirurga, nie?
No niebiosa sprawiły, że po prostu to był dar z niebios, że ja zaczęłam pracę w szpitalu. W szpitalu, ale ja nie wiedziałam. Poszłam do kadr. Ja nie wiedziałam, że dyrektorem szpitala to będzie ten człowiek, którego ja widziałam przed wielu, wielu laty. Mnie normalnie zatkało, kiedy ja tam weszłam. Więc powiedziano mi, że będzie pani prowadziła kadry i sekretariat. No więc uczyłam się z początku, co to tam wszystko. No i właśnie, kiedy poszłam, oczywiście, że nie otworzyłam buzi, ale naprawdę oczy bardzo szeroko, jak mogłem. Tam był pan doktor Kolarz, którego ja właśnie spotkałam u pani Burzyńskiej. I tak się zaczęła moja praca, ale powiem tylko tyle, że nie było, tak szczerze mówiąc, bo ja już przeszłam nieco tych zakładów, ciągle w poszukiwaniu lepszych zarobków. Nie było i nie będzie już takiego dyrektora, takiego człowieka, jak pan doktor Stanisław Kolarz. To wszystko było tak zorganizowane, a przede wszystkim już tak czysto, wiesz? Już tak czysto. Tak, ta czystość była.
A
Porządku.
w momencie, kiedy szpital poszedł do remontu i został przeniesiony do Gryfowa, przepraszam, bo zapomniałem.
Tak, on do Gryfowa Śląskiego, tak.
Też pracowałaś tam w tym szpitalu. Jak tam ci się pracowało?
No piekło.
Tak?
Piekło. Nie będę wymieniała nazwiskami. Piekło.